Sztuczne unasienianie matek pszczelich. Człowiek od samego początku hodowania pszczół próbuje wpływać na ich cechy. Podobnie jak w przypadku innych zwierząt hodowlanych, również w przypadku pszczół przez selekcję można osiągać poważne sukcesy. Głównymi kryteriami selekcji są zbiór miodu, łagodność, spokojne siedzenie na plastrach, mała rojliwość oraz odporność na choroby. W hodowli ważna jest kontrola doboru matki i trutni. Jest to tylko możliwe na izolowanym od pszczół obszarze, np. na wyspach. By dotrzeć do miejsc, w których matki spotykają trutnie w powietrzu, trutnie pokonują odległość do 7, a matki do 5 kilometrów. W celu naturalnego, kontrolowanego zapłodnienia matek na trutowisku na wyspie stawiane są wybrane rodziny ojcowskie. W kolorowych ulikach znajdują się małe rodziny z młodymi matkami. Uliki weselne z niezapłodnionymi matkami dostarczane są w czerwcu i lipcu na wyspę. Po dostarczeniu dwustronnie oszklonych ulików weselnych na trutowisko zostają one sprawdzone na zawartość trutni oraz pokarmu, po czym włożone zostają do skrzynek ochronnych.
Połączenie obu otworów wylotowych musi być zapewnione. Po locie godowym matka wraca do swego ulika weselnego. Nie wszędzie jednak dostępne są wolne od obcych trutni trutowiska, dlatego sztuczne unasienianie matek pszczelich nabiera coraz większego znaczenia. Jest ono pewniejsze i niezależne od pogody, dodatkowo można mieć tutaj bezpośredni wpływ na różne pochodzenie trutni. By przeprowadzić sztuczne unasienianie, najważniejsze jest, by przeznaczone do tego osobniki były dojrzałe płciowo. Wychów i pielęgnacja trutni w rodzinach zależna jest od pogody oraz od dopływu pokarmu do ula. 50 dni przed przewidzianym terminem unasieniania do rodziny ojcowskiej zawieszony zostaje wybudowany plaster trutowy. W razie niepogody rodzinę tę należy podkarmiać. Rozwój trutni od jaja do wylęgu trwa 24 dni. Na jednej stronie wybudowanego plastra trutowego znajduje się około 2000 komórek. Od wylęgu do osiągnięcia dojrzałości płciowej przez trutnie potrzebne są następne 2 tygodnie. W tym czasie niezbędne jest ciepło oraz dobra pielęgnacja trutni.
By móc rozróżnić wiek trutni z dokładnością do jednego dnia, są one zaraz po wylęgu kolorowo oznakowane. Tak oznakowane trutnie mogą swobodnie wylatywać z ula. Znakowane matki znajdują się w ulikach weselnych. Najlepsze do tego celu są wieloramkowe uliki styropianowe. Matki pszczele dojrzewają płciowo w ciągu 6 dni. Każda znakowana jest opalitką o kolorze danego roku. Dzień przed unasienianiem matki zamykane są w klateczkach, po czym poddawane w laboratorium narkozie dwutlenkiem węgla. Narkoza trwa około 5 minut i jest niezbędna do przyspieszania składania jaj przez matkę. Matka powraca do swojej rodzinki dopiero po inseminacji. Pracę przy sztucznym unasienianiu matek prowadzić należy bardzo higienicznie. Szklane i metalowe instrumenty do zabiegu sterylizowane są codziennie parą wodną. Przed pobraniem nasienia od trutni strzykawka zostaje napełniona rozcieńczalnikiem do nasienia. Rozcieńczalnikiem może być roztwór soli kuchennej lub, jak tutaj, płyn fizjologiczny. Przez dodatkowy filtr płyn fizjologiczny jest dodatkowo sterylizowany. Pory membrany filtra wynoszą 0,2 mikrometra. Następuje napełnianie strzykawki do unasieniania płynem fizjologicznym. Ze strzykawki pozbyć się trzeba wszystkich pęcherzyków powietrza.
Po zabudowaniu igły na strzykawce zostaje ona zapełniona płynem fizjologicznym, po czym w końcówce igły pozostawić należy pęcherzyk powietrza. Po tych czynnościach strzykawka zostaje umocowana na aparacie inseminacyjnym. Dojrzałe płciowo trutnie pobrane zostają z rodzin, gdzie miały zapewnioną dobrą opiekę. Rolowanie i naciskanie na tułów oraz odwłok powoduje wynicowanie narządu rozrodczego trutnia. Dalszy nacisk prowadzi do wytrysku nasienia. Dojrzałe nasienie ma beżowy kolor o konsystencji świeżej śmietany. Nasienie najczęściej pokrywa aparat kopulacyjny trutnia. Szklaną igłą należy tylko lekko dotykać powierzchnię nasienia. Przy napełnianiu igły nasieniem nie mogą się do niej dostać ciała stałe, które powodują zapychanie się strzykawki. Podobnie jak w naturze, do strzykawki pobiera się porcjami nasienie wielu trutni. Do inseminacji używa się 8 mikrolitrów nasienia, co odpowiada ilości nasienia 8 do 10 dojrzałych trutni. W razie potrzeby końcówkę igły czyści się kłębkiem waty. Po pobraniu wystarczającej ilości nasienia końcówkę igły napełnia się kropelką płynu fizjologicznego. Tak przygotowana igła gotowa jest do inseminacji. W metodzie homogenizowania nasienie wielu, a nawet kilkuset trutni mieszane jest celem uzyskania dużej różnorodności genetycznej. Pobrane do igieł nasienie wielu trutni zostaje w stosunku 12 do 1 zmieszane ze sterylnym płynem fizjologicznym. W czasie prac związanych z homogenizacją niezbędna jest czystość. Zanieczyszczenie nawet tylko jednej porcji powodować może niepowodzenie, a nawet śmierć całej serii inseminowanych matek. Technika ta, ze względu na duże nakłady, stosowana jest tylko w niektórych programach hodowlanych.
Przy pomocy pipety nasienie zostaje gruntownie wymieszane z płynem fizjologicznym, po czym mieszanina ta przeniesiona zostaje do rurki wirówki. Do wirowania nadają się wirówki, które posiadają drgający wirnik. Po 10-15 minutach przy obrotach 1000 G zmieszane nasienie osadziło się na dnie rurki. Nadmiar płynu fizjologicznego zostaje usunięty, a plastikowa rurka obcięta na wysokości poziomu nasienia. Tak ujednoliconym nasieniem napełnia się igły inseminacyjne. Matka dzień wcześniej poddana narkozie dwutlenkiem węgla wprowadzona zostaje do rurki mocującej ją w czasie zabiegu. Rurka ta umocowana zostaje na bloku stolika inseminacyjnego. Do rurki z matką doprowadzony jest dwutlenek węgla. Narkoza unieruchamia matkę w czasie zabiegu. Dla kontroli ilości gazu przepływa on przez butelkę z wodą. Hakiem brzusznym, lewy na zdjęciu, rozchyla się koniec odwłoka. Hak żądłowy z otworem służy do uchwycenia nasady żądła. Odciągając go, odsłonięte zostaje wejście do pochwy. Wejście do pochwy widoczne jest jako zgrubienie w środku obrazu. Z ustawionej w kierunku wejścia do pochwy igły strzykawki usunięta zostaje kropelka płynu fizjologicznego. Wejście do pochwy widoczne jest tylko w metodzie, w której żądło zostaje odciągnięte na bok. Tak ustawioną igłę łatwo można wprowadzić do otworu pochwy matki, po czym następuje wstrzyknięcie nasienia.
Po wstrzyknięciu igła zostaje wyprowadzona z pochwy, a wyjęcie obu haków kończy zabieg inseminacji. Uśpiona jeszcze narkozą matka wyjęta zostaje z rurki mocującej i umieszczona w klateczce. Obcięcie jednego skrzydełka zapobiega wylotowi matki. Dodatkowo przed wylotkiem mocowana jest krata odgrodowa. Przed powrotem matki do swojej rodzinki zatyczka klateczki zastąpiona zostaje ciastem miodowo-cukrowym. Czerwienie matki w uliku uzależnione jest od temperatury, a przede wszystkim od bezpośredniej jej opieki przez pszczoły. Jajeczka widoczne są jako małe, białe pałeczki na dnach komórek. Prawidłowo zasklepiony czerw potwierdza sukces inseminacji. Rezerwa nasienia w zbiorniku nasiennym wystarcza matce na całe życie. Młode inseminowane matki przed zimą wprowadzone zostają do dużych rodzin. Przy odpowiednim doborze matki inseminowane nie są gorsze, jeśli chodzi o długość życia oraz wydajność miodu od matek zapłodnionych naturalnie. Sukces inseminacji w dniu dzisiejszym wynosi około 90% i jest wyższy od naturalnego zapłodnienia matek na trutowiskach. Inseminacja matek w przyszłości nabierać będzie również dużego znaczenia dla pszczelarzy praktyków.